Od razu powiem, że dzisiejszy filmik będzie głupi. Może wiesz, że w przeszłości nagrywałem kilka filmików, gdzie mówiłem o tym, jak w Polsce tłumaczą nazwy filmów. Chyba najbardziej znany film to jest Szklana Pułapka, Die Hard. Wiem, że jest dużo żartów o tym, że czemu Die Hard się nazywa Szklana Pułapka. Albo osobiście byłem zaskoczony, że ludzie w Polsce znali nazwę tego chłopczyka z tego filmu Home Alone. I nie wiedziałem, czemu oni to wiedzą, ja tego nie wiedziałem. I potem się dowiedziałem, że Home Alone się nazywa Kevin sam w domu. I do dzisiaj nie jestem pewny, czemu oni dodali ten Kevin część, czemu nie mogło być po prostu sam w domu. Ale to nieważne. Powód, czemu robię dzisiejszy filmik i czemu lubię robić takie filmiki, jest przez to, że przez moje całe życie, jak był jakiś nowy amerykański film, to zawsze go tłumaczyłem po polsku. Tylko zawsze go tłumaczyłem jak najgłupiej, jak mogłem. I oczywiście to było śmieszne dla mnie. To dzisiaj mam chyba jedenaście filmów, które są większość po angielsku i powiem wam, jak w Polsce je przetłumaczyli i jak ja bym je przetłumaczył, żeby to brzmiało bardzo głupio. To zaczniemy od filmów John Wick. Zamiast John Wick, to po polsku on powinien się nazywać Janusz Knot. Trochę byłem zaskoczony, że ludzie nie wiedzą, co to jest wick. Wick znaczy knot. Jak masz świeczkę, to co się pali po angielsku to jest wick. Numer dwa to jest bardzo głupie, bo to jest film Babylon. I wiem, że Babylon to jest nazwa miasta, ale widocznie po polsku to ludzie często zmieniają nazw miast. Na przykład Milano się nazywa Mediolan. What the fuck is that? To tutaj myślę, że ten film powinien się nazywać Dzidziuślon. Get it? Because it's like baby lawn, huh? Dzidziuślon? Nie, okej, to jest głupie. Numer trzy to jest film Amsterdam. I tutaj po prostu bym wybrał inne miasto i bym go nazwał na przykład Bydgoszcz. Okej, to też było głupie. Ale mówiłem, że ten filmik będzie głupi. I numer cztery to jest film Minions. I wcześniej się wygłupiałem z tym Janusz Knot i tak dalej. To był żart. Ale tak naprawdę ja mam problem z tym, jak oni nazwali film Minions. Po polsku po prostu się nazywa Minionki, ale to nie ma sensu dla mnie przez to, że istnieje takie słowo jak Minions. To nie jest tak, że oni są jakimś zwierzętem, które się nazywa Minion. Nie, to jest ich pozycja, to jest tak jak ich praca. Bo jakbyś nie wiedział, i chyba ludzie o tym nie wiedzą, że słowo minion znaczy sługus. Na przykład bym powiedział, że diabeł albo szatan, że on ma minions. Albo może ten facet, który próbuje zabić Jamesa Bonda. On też ma Minions. To chyba po polsku ten film powinien się nazywać Sługusy. Okej, następny film to jest D C League of Super Pets. I po polsku się nazywa D C Liga Super Pets. Okej, po pierwsze, czy to jest D C Liga Super Pets, czy D C Liga Super Pets? Ale myślę, że oni powinni przetłumaczyć słowa super i pets, bo pets to są pupile i jak są super, to są super. Są takie bardzo fajne. To znaczy, że ten film po polsku powinien się nazywać D C Liga Bardzo Fajnych Pupili? Pupilów? Jak to się mówi? No co, jak są super, to są super, są bardzo fajne. I w takim razie uważam, że Superman powinien po prostu się nazywać Bardzo Fajny Pan. I następny film to po angielsku się nazywa Metal Lords i po polsku też się nazywa Metal Lords. Tak, okej, to jest najgorsze. To jest, okej, przynajmniej jak zmienią tą nazwę, nawet jak będzie coś głupiego, tak jak Szklana Pułapka, ja przynajmniej to doceniam, przez to, że oni zmienili tą nazwę. Ale my jesteśmy w Polsce. Ludzie mówią po polsku i oni pomyśleli, nie, po prostu będzie się nazywał Metal Lords. Tak czemu? Czemu? Czy każdy w Polsce mówi po angielsku? To, to, nie, to nie ma sensu. Jakbyś nie wiedział, co to jest Lord, Lord znaczy pan. Tak jak w dawniejszych czasach były, byli panowie. To w takim razie ten film powinien się nazywać Panowie Metalu. I następny film po angielsku się nazywa Black Panther Wakanda Forever. Ale po polsku się nazywa Czarna Pantera Wakanda w moim sercu. Tak skąd? <laughs> Skąd oni wzięli Wakanda w moim sercu? Tak się nie nazywa, jest Wakanda Forever. To powinno się nazywać Wakanda na zawsze. Albo może Wakanda? Ale posłuchaj, jak oni zmienili Black Panther na Czarną Panterę, to powinni zmienić nazwę tego miasta też. Może Czarna Pantera, Warszawa w moim sercu. Albo Warszawa na zawsze. Albo może po prostu powinni zmienić na Polska Pantera. <laughs> To jest takie głupie. Polska Pantera, e, Łódź w, mojej, w moim sercu, albo coś takiego. Ale poważnie, czemu Black Panther może być Czarna Pantera, ale Superman nie może być bardzo fajny pan? Albo Spider-Man jest Spider-Man? Czemu nie jest na przykład Pan Pająk? Albo Pająkowy Pan? Ale jak już mówimy o Wakanda Forever, to następny film się nazywa Jackass Forever. Ale polska nazwa po prostu jest Jackass Forever? Albo sorry, przepraszam.
Jackass Forever. I nie wiem, czy wiesz, co to jest jackass. Jackass znaczy osioł. Tak jak mówi, że ktoś jest jackass, to mówi, że on jest takim idiotą. On jest, to jest taki osioł. Trochę jak baran. To w takim razie, jak zmienili Wakanda Forever na Wakanda w moim sercu, to w takim razie Jackass Forever powinien się nazywać Osioł w moim sercu. Następny film po angielsku się nazywa The Forever Purge. Po polsku to się nazywa Noc Oczyszczenia. Żegnaj Ameryko. Okej, to jest... No, ale przynajmniej to jest po polsku. Ale ja bym nazwał ten film Oczyszczenie w moim sercu. A, get it? The Forever Purge? Tak jak Wakanda Forever? A? I następny film to jest The Boss Baby, albo też jest chyba The Boss Baby dwa. I po polsku ten film się nazywa Dzieciak rządzi. Ale po polsku osobiście bym nazwał The Boss Baby Dzidziuś Szef albo Szef Dzidziuś. I to wszystko na mojej liście. Daj znać, które głupie nazwy tobie się podobało i czy są jakieś inne śmieszne nazwy po polsku z angielskich albo amerykańskich filmów, albo z innego kraju, które ty uważasz są głupie? Nie wiem, daj znać w komentarzach i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć!